Cześć, witamy Was w ostatnim filmie z serii z Włoch. Dzisiaj zabierzemy Was do Bergamo, pokażemy Wam stare miasto z przepięknymi panoramicznymi widokami, ale w dużej mierze skupimy się na jedzeniu. Będzie pizza, pasta, tiramisu i wiele więcej. Jeśli jesteście ciekawi, co zobaczyć i co zjeść w Bergamo, zapraszamy do oglądania. Do centrum Bergamo dotarliśmy pociągiem z Mediolanu późnym popołudniem. Od razu udaliśmy się do naszego noclegu oddalonego od dworca o 20 minut drogi pieszo. Miasto jest na tyle małe, że wszędzie dotrzecie na nogach i nie będziecie musieli korzystać z komunikacji miejskiej.
Tak prezentował się nasz nocleg. Zwiedzanie zaczęliśmy tradycyjnie od włoskich kościołów i spokojnego spaceru.
Cześć, witamy Was w czwartym filmie z naszej wycieczki do Włoch. Właśnie jesteśmy w Bergamo. Jest godzina 17:35, więc dzisiaj niewiele uda nam się zobaczyć. Skupimy się na tej dolnej części miasta, a jutro lecimy na Stare Miasto, czyli w górną część miasta. Może podjedziemy tam tą znaną kolejką, zobaczymy. W każdym razie dzisiaj lecimy na pierwsze zwiedzanie. Póki co bardzo nam się podoba. Centrum Bergamo podzielone jest na dwie strefy, czyli Città Alta, górne miasto ze starą zabytkową architekturą położone na wzgórzu, oraz Città Bassa, bardziej nowoczesna część budowana głównie w XIX i XX wieku. Na początku skupiliśmy się na tej mniej urokliwej dolnej części ze względu na godzinę, o której dotarliśmy do Bergamo, ale oglądajcie film do końca, aby zobaczyć, jak wygląda ta bardziej popularna i malownicza strefa.
Za mną widać taki ala kiosk ruchu, gdzie u nas w Polsce gdzieś w 2021 albo 2022 zamknięto ostatni taki prawdziwy kiosk.
Ludzie mieli takie what the hell, dlaczego tak nagrywasz? Przecież to jest kiosk z gazetami, nic nowego.
No i szczerze powiedziawszy, tutaj we Włoszech są dosyć popularne. Przedtem na to nie zwracaliśmy tak uwagi, aż to teraz jak wyjechaliśmy. Fajnie, że mają coś takiego, że to przetrwało próbę czasu i ludzie ogólnie korzystają z tego. Oczywiście jest tam wszystko, gazety, magnesy, napoje, zdrapki, loty. No taka żabka, tylko nie ma hot dogów ani pizzy. Więc fajny smaczek, fajnie się to zwiedza póki co i co, lecimy dalej.
Jak biją dzwony. Pum, pum. Za nami znajduje się La Antica Pizzeria. Nie jestem pewna, czy tak się to czyta, także od razu z góry przepraszam. Ale my byliśmy właśnie w pizzerii o takiej nazwie w Neapolu, która jest chyba właśnie taką OG pizzerią. A ta prawdopodobnie to jest sieciówka, tak mi się wydaje. Także zapraszamy do filmu z Neapolu, jakbyście chcieli zobaczyć więcej.
We Włoszech bardzo dużo jest takich automatów, gdzie można kupić fajki. No i to jest ciekawe, bo zawsze się zastanawiałem, jak oni sprawdzają, czy ktoś jest pełnoletni. To pewnie przykłada się tu jakoś ID, czy pokazuje twarz, nie wiem. Ale jest to popularne, bo jak przychodziliśmy, to nieraz widzieliśmy, że ktoś akurat kupował. Popularne, no i na pewno spotkacie w czasie swojej podróży takie automaty z fajkami.
Zauważyliśmy, że w tym rejonie Włoch praktycznie na każdym kroku możecie spotkać takie fontanny, w których można napełnić butelkę i napić się wody. No to jest bardzo spoko, tym bardziej, że to jest kraj, w którym jest dosyć ciepło, więc trzeba pamiętać o nawodnieniu.
Kolejną ciekawostką, o której wszyscy wiedzą, jest to, że Włosi stają dosłownie wszędzie, gdzie się da. Wystarczy, że włączą tryb awaryjny i na przykład rozmawiają przez telefon, stoją w miejscu, gdzie nie można, nawet jak jest znak, że do 20 minut, a potem wypad, to nic sobie z tego nie robią. Przykładem jest między innymi osoba, która tutaj stanęła obok, na ścieżce rowerowej. No i co, sobie rozmawia przez telefon, chilluje bombę i jest wszystko okej, więc wiecie.
Chcemy po jednej takiej gałeczce, czy jak? Tak. Wzięliśmy dwa smaki lodów. Pierwszy to jest kokos. Kokos stracciatella i Jezus jest pyszny. I ja chciałam wziąć ten sam, ale Mati powiedział, nie, weź inny.
Byłem szybszy, lepszy, pierwszy.
I ja wzięłam grejpfrut i bergamotka z różowym pieprzem. Jest dziwne. <laughs> Nie, jest dobry, ale ten jest wybitny. A ten jest po prostu dobry. Generalnie super miejscowa. 2,50 za jednego. W porównaniu z tym, co w Mediolanie, no w Mediolanie były mniejsze za 3,80 chyba. Czy coś takiego. Nie wiem, ale będzie w filmie z Mediolanu. Zapraszamy. Bardzo dobre, pyszne, polecamy.
Wreszcie nadeszła godzina otwarcia restauracji po sjeście, dlatego udaliśmy się na kolację.
Zamówiliśmy już nasze dania i na wstępie było bardzo miło, ponieważ zostaliśmy poczęstowani na wejściu takimi smażonymi kuleczkami. Nie wiem za bardzo, co to było. No, takie smażone kulki z ciasta, coś takiego jedliśmy podobnego w Neapolu. Nie wiem, czy kojarzysz, o co mi chodzi. Kupiliśmy przy tej Galerii di Umberto takie duże smażone kawałki czegoś z ciasta. To to smakowało podobnie. Będziemy jeść frittatina de pasta. Wygląda to w ten sposób. I do tego po takiej małej szklaneczce wina, które później zamówiliśmy w wersji półlitrowej. Ja zamówiłam sobie makaron, Mati pizzę, no także zaraz będziemy testować, oby było pysznie, bo oceny są wysokie, jest 4,3 i ponad 7000 opinii, bardzo dużo. No słuchajcie, dostaliśmy to ekspresowo, nie wiem, może 7 minut zajęło oczekiwanie. Moje wygląda dobrze, ale Matiego wygląda zajebiście. Ja szybko spróbuję, żeby on zrobił test, bo myślę, że to was bardziej ciekawi, co on sądzi o tym, co dostał. Takiego rodzaju pasty jeszcze nie jadłam wcześniej. Smakuje jak trochę z lasagne. Sosik jest pyszny. Do tego są chyba kawałki cukinii, z tego co pamiętam. Chyba tak, albo bakłażana. Nie wiem, ale generalnie bardzo dobre, smaczne, no. Ale sprawdźmy, co Mati powie o swojej pizzy.
Ogólnie lubię zamawiać we Włoszech pizze, które mają mało składników, ponieważ bardzo zależy mi na tym, żeby czuć te ciasto. Ale stwierdziłem, że tutaj zamówię to, co szef kuchni poleca. Ta pizza pode mną kosztowała 14 euro, czyli cena bardzo fajna, rozsądna. No nie spodziewałem się przede wszystkim tego rozmiaru, bo rozmiar robi wrażenie.
No przyłóż dłoń.
No to jest moja dłoń, to jest moja druga dłoń, więc jakby...
A to jest twój brzuch, ciekawe, gdzie to się zmieści.
No, ja to akurat zmieszczę, to się nie martwmy. Cena wybitna, świetna jak za tak dużą pizzę, no ale co no, przede wszystkim trzeba spróbować, żeby się dowiedzieć, czy to w ogóle było warto. Jest dobra, jest ciekawa. Ma też ciekawą oliwę, jest jakaś inna oliwa niż zwykle.
Że truflowa.
Możliwe. Spróbuję przede wszystkim tego mięska. To mięso to jest ogólnie kiełbasa, chociaż nie wygląda, to jest. Jest bardzo specyficzne w smaku, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu, że to smakuje ciekawie, naprawdę wyróżnia się smakiem. Szczerze, bardzo dobre. Takie nowe przeżycie, doświadczenie z taką pizzą. Ja ogólnie polecam.
Jesteśmy już po jedzeniu i ja już dzisiaj nie chcę patrzeć na jedzenie. Jestem potąd napełniona. Jeszcze spróbowałam pizzy od Matiego, była przepyszna, ale też ogromna. Po prostu porcja jak dla trzech osób, a my jesteśmy w dwójkę. <laughs> Chlebek jeszcze do tego był przepyszny. Zjadłam tylko jedną kromkę, żeby sobie zamoczyć w tym sosie, który został na koniec. No, wszystko było pyszne, wszystko było w dobrej cenie, wszystko było wielkie. Wino jest gazowane z jakiegoś powodu. Tutaj właśnie państwo obok nas też się zastanawiają, czy tak powinno być, czy to jest okej. <laughs> Ale jest smaczne. Generalnie jesteśmy full. Idziemy stąd. <laughs> Jesteśmy już po śniadanku. Będę cicho, bo inni goście hotelowi też już się tutaj zeszli na śniadanie. Było naprawdę pyszne. No niestety na słono są do wyboru tylko tosty, ale to jest raczej klasyk tutaj we Włoszech, że raczej śniadania się je na słodko. Wszystko jest pyszne, obsługa jest tutaj przemiła, po prostu bardzo polecamy Wam ten nocleg, bardzo. Wśród tych wszystkich noclegów, w których spaliśmy na tym wyjeździe, ten jest zdecydowanie najlepszy, lepszy od Ibisa, mimo że dostaliśmy tam upgrade. Także nie, naprawdę jest mega. Śniadanko pyszne, kawka pyszna, polecanko.
I nadeszła pora na odwiedzenie Città Alta. My oczywiście zdecydowaliśmy się na wejście tam pieszo, ale jeśli nie lubicie lub nie możecie tyle chodzić, to możecie skorzystać z kolejki za euro 70.
Jako pierwsze widzimy mury weneckie, które mają 6 km długości i w niektórych miejscach nawet do 50 metrów wysokości. Możecie z nich podziwiać panoramiczne widoki na dolne miasto.
Następnie przechodzimy przez Porta San Giacomo i docieramy do Górnego Miasta. Jeśli lubicie stare miasto z historią, to Città Alta z pewnością Wam się spodoba. Znajdziecie tu wąskie uliczki, starą, renesansową zabudowę i niesamowite widoki.
Bergamo ma swoje korzenie jeszcze w czasach celtyckich i rzymskich, kiedy jego nazwa brzmiała Bergomum. W średniowieczu było niezależnym miastem, a później przez wieki przechodziło z rąk do rąk, aż w XVI wieku trafiło pod panowanie Republiki Weneckiej, która otoczyła je potężnymi murami. Po upadku Wenecji miasto znalazło się pod panowaniem Habsburgów, a następnie zostało włączone do Zjednoczonych Włoch w XIX wieku. Polecamy Wam udać się jeszcze bardziej w górę.
Konik!
A dokładnie do Torre Castello San Vigilio. Tutaj także dojeżdża funicolare, czyli kolejka, więc możecie tutaj dotrzeć bez problemu, jeśli nie lubicie chodzić. Jednak my oczywiście polecamy spacer, ponieważ widoki tutaj są nieziemskie, a my co chwilę się zatrzymywaliśmy, aby się nimi nacieszyć.
Udało nam się zdobyć zamek, który jest na górze. To jest Torre Castello San Vigilio, czy jakoś tak. Pewnie źle to powiedziałem, a Ania już tutaj macha głową. Widoki są bardzo ładne, widać nawet troszeczkę Alpy. Jest tutaj fajnie, bo nawet jak świeci słońce, to są tutaj jakieś drzewka, fajnie wieje wiaterek. No i przede wszystkim widać znaczną część tutaj miasta i okolic. Bardzo fajna atrakcja darmowa, więc wszystko na plus. Ludzi nie ma za dużo, więc też jest to super na plus. No a w sumie, która jest godzina teraz? 11, 12?
No, to też z drugiej strony Bergamo nie jest miastem takim mega turystycznym, więc może to dlatego jest tak tutaj trochę mniej tych wszystkich zwiedzających.
Praktycznie w każdym Carrefourze możecie dostać taki napój. On występuje w kilku smakach, ale przetestowaliśmy trzy chyba i ten jest najlepszy. Generalnie jest taki dosyć gorzkawy, czuć mocno cytrusy. Jeśli lubicie takie smaki, warto sobie kupić.
Dobre, pomarańczowe.
Bergamo wielu osobom kojarzy się jedynie jako przystanek w drodze z Polski do Mediolanu. Tymczasem nam spodobało się tu o wiele bardziej niż w Mediolanie, który jest po prostu dużym, tętniącym życiem miastem.
Fajne, nie? W starej części miasta możecie również zostawić swój bagaż. Kosztuje to 99 centów za godzinę, co jest, wydaje mi się, spoko opcją, bo w większości miejsc macie narzucone minimum na przykład 6 godzin i później dopłatę za każdą godzinę. Jak potrzebujecie zostawić tylko na chwilę, na 2-3 godzinki, to to jest dobra opcja. Nam na szczęście udało się zostawić bagaż w hotelu. Pani nam zaproponowała sama, że możemy go zostawić i nie zapłacić za to nic, także tym razem nam się udało. Ale jeżeli nie będziecie mieć takiej możliwości, no to tutaj jest taka opcja. Siedzimy tu od kilku minut, Mati poszedł do toalety i ja teraz miałam czas, żeby się przyjrzeć, jak to wszystko tutaj funkcjonuje. I jest to ogromny, gigantyczny lokal, jest tutaj kilkaset gości, mam wrażenie. Siedzimy na ogródku i już tutaj jest ze 100 osób, a jeszcze jest całe wnętrze. Oni wszyscy ci kelnerzy mają takie jakby tablety do składania zamówień. I jakby chyba wszyscy na całej tej restauracji wiedzą dokładnie, przy którym stoliku kto co zamówił. Dlatego, że inny pan nas sadzał, inny pan jakby zbierał od nas zamówienie. Pani chwilkę później przyniosła nam napoje. Wszystko to tutaj działa bardzo sprawnie, każdy ma tutaj jakąś swoją rolę. Naprawdę jestem pod wrażeniem, jak taki duży lokal może sprawnie działać. Także szacun. Jeśli chodzi o te pizze, wyglądają na całkiem spore. Mam nadzieję, że będą też smaczne, ale patrząc na ilość opinii i łączną opinię na Google Maps, no to raczej zapowiada się, że będzie dobrze. No pyszna. Jest naprawdę dobra. No co tutaj można było <laughs> zepsuć? Jest pyszny sos pomidorowy, pyszne prosciutto crudo, ciasto bardzo fajne. Lepsze niż to, co wczoraj miałeś, według mnie.
Naprawdę dobre. A jestem bardziej ciekawa w sumie tej z tuńczykiem, no bo to jest taka podstawa, nie? A taka z tuńczykiem? Coś innego.
Przyszły właśnie nasze pizze, jak za 12 euro, no to świetna cena, bo mamy pizzę, mamy napój, jeszcze będzie deser, ale to za chwilę. Podoba mi się to, że zawsze jak podniosę taką pizzę, to widać, że w środku czuć ten ciężar. No ale co, no trzeba spróbować. Co ciekawe, nie dostaliśmy oliwy. Może tutaj tak się je pizzę bez oliwy. To jest najlepsze ciasto, jakie jadłem na tym wyjeździe, jeśli chodzi o pizzę. Ser też bardzo dobry. Czuć przede wszystkim tutaj tego tuńczyka.
W tej cenie 12 euro każde z nas miało jeszcze po deserze. Ja sobie wzięłam sorbet cytrynowy, a Mati wziął tiramisu, ze względu na to, że chcieliśmy spróbować obu tych deserów. To się chyba będzie pić przez słomkę, chociaż myślałam, że to będą loda. To bardziej wygląda jak jakiś shake. Wow. No to jest jakby shake zrobiony z sorbetu cytrynowego. No jest to przepyszne, no zajebiste. Zarąbiste. <laughs> To ci będzie mega smakować, jestem pewna. Dobra, to teraz spróbujemy tiramisu. No to tiramisu muszę przyznać, że jest takie 11 na 10. Jest po prostu, no jest przepyszne. Mniam. Jezu, jakie dobre.
No te słodkości wyglądają cudownie. Oczywiście ja zacznę od tiramisu, no bo bardzo lubię tiramisu. Ale pachnie.
No, jest takie pyszne, spróbuj.
Jezu. Nie wiem, czy jadłem lepsze kiedyś.
Nie.
Ja cię kręcę.
Na bank nie.
Nie no, klasa to jest.
Jest 11 na 10?
I jeszcze w jak dobrej cenie to jest, no, to jest niesamowite.
No.
To jest chyba najlepsze tiramisu, jakie jadłem w życiu. No, konkrecik.
Ale spróbuj też tego drugiego, to jest też przepyszne.
Konkrecik. Sorbet cytrynowy, ala shake, tak jak powiedziałaś. Też ładnie pachnie, intensywnie pachnie.
No jest przepyszne.
Powiem ci, że jest o wiele słodszy niż myślałem.
Okej.
Jest kwaśny, ale może troszeczkę za słodki jest, mi się wydaje.
No nie, dobry.
Jadłem w życiu trochę tych sorbetów cytrynowych, jest troszeczkę za słodki. Jest bardzo dobry, ale tiramisu wygrywa.
A po pysznym obiadku i jeszcze pyszniejszym deserze poszliśmy sobie na Aperol. Jeden kubek 5 euro. No i co, lecimy zwiedzać z Aperolem w ręce.
Fuck the police coming straight from the underground. A young
Jeśli mielibyście tylko kilka godzin na zwiedzanie Bergamo, zdecydowanie skupcie się na górnym mieście. Dolne miasto to raczej miejsce do życia na co dzień, a jeśli chodzi o zwiedzanie, to ta starsza część zdecydowanie wygrywa.
A my musieliśmy udać się w stronę Dolnego Miasta, ponieważ niestety nadchodził czas wyjazdu na lotnisko. Jednak po drodze udało nam się jeszcze coś zjeść. Znaleźliśmy sobie miejsce, gdzie sprzedają kanoli i kupiliśmy pistacjowego, bo Ania nalegała. Jest ogromne ogólnie, możesz pokazać, nie wiem, czy będzie widać. No, ogromne.
O!
No, wzięliśmy tylko jednego z racji tego, że i tak jesteśmy najedzeni.
To jest duży. Mhm.
No, próbuj.
No, jest pyszny. Jest bardzo pistacjowy. Chrupiący, chłodny. No, no pycha. Spróbuj. Miejscówka generalnie zajmuje się sprzedażą słodyczy pochodzących z Sycylii.
Dobre. Bardzo pistacjowe.
No. Przez ostatnie kilka dni jadłam na śniadanie te rogaliki, te à la croissanty z nadzieniem pistacjowym i to jest chyba z 5 razy bardziej pistacjowe niż wszystkie te rogaliki.
To już jest nasze ostatnie danie we Włoszech, więc zdecydowaliśmy się na makaron. Idealne ostatnie danie, ponieważ pizzą, muszę się przyznać, już się przejadłem.
Moja pasta z pesto kosztowała 13 euro, Matiego kosztowała 12 i do tego mamy dwa razy Aperol po 3 euro. Ta moja wygląda bardzo ładnie, ta Matiego nie do końca dobrze wygląda, tym bardziej, że jedliśmy już ragu w mieście, z którego pochodzi, czyli z Neapolu. I tam bardzo nam smakowało. Jedliśmy w takiej knajpie, która była naprawdę polecana i tam było przepyszne. Ale okej, nie gadajmy, próbuję. Okej, to jest coś, czego oczekiwałam. Jest delikatne, bo ja właśnie nie miałam już dzisiaj ochoty zupełnie na nic intensywnego, bo już jestem przejedzona. Jest to delikatne, smaczne makaron, troszeczkę może za bardzo ugotowany, bo wolałabym trochę bardziej al dente, ale i tak mi odpowiada. Jeszcze spróbuję tych pomidorków, czy one są jakoś przyprawione. Pomidory są zimne. To mnie zaskoczyło, bo wyglądają, jakby były totalnie na ciepło zrobione. Nie jest to na pewno najlepsze danie, które jadłam tutaj we Włoszech na tym wyjeździe. Jest okej, ale raczej nie do powtórzenia.
Ja bym chciał tylko zaznaczyć, że to jest najgorszy apero, który mamy na tym wyjeździe. To nie jest tak, że to jest koniec świata, ale no to jest kiepski. Aczkolwiek najtańszy, jaki braliśmy, więc można powiedzieć, że wybaczamy. Twój makaron był za bardzo rozgotowany. Zobaczymy tutaj u mnie. U mnie wydaje mi się, że jest lepszy, że jest no dobry jest. Jest al dente, ale smaku, szczerze powiedziawszy, nie ma szału. Nie wybija się tutaj za bardzo czy ten sos, czy smak makaronu. A spróbuję jeszcze raz z większą ilością sosu. No zdecydowanie o niebo lepsze jedliśmy w Neapolu. No co nie zmienia faktu, że za taką cenę, jaką tutaj zapłaciliśmy, no to budżetowo warto zjeść, ale no szału nie ma moim zdaniem.
I kończy się nasza włoska przygoda na tej paście, średnio udanej, ale wyjazd był udany, więc to najważniejsze.
Dokładnie.
<laughs> Było fajnie, dużo rzeczy zobaczyliśmy, bardzo dużo pochodziliśmy, zdobyliśmy góry, zdobyliśmy miasta. Ogólnie cała wycieczka bardzo udana, no ale pora wracać do domu, więc lecimy na busa, a potem lecimy do Katowic.
Na razie!